Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, nie powiedziałem w poprzednim nagraniu Wam jeszcze o jednej rzeczy. Na stronie akademiagry.pl przygotowałem dla Was do pobrania całkowicie za darmo banalnie prosty, krótki, ale mam nadzieję, że treściwy poradnik. Jak wejdziecie na stronę akademiagry.pl, zjedziecie niżej, ja postaram się, żeby ten formularz był wyżej. Zaraz napiszę do obsługującego tą stronę pana. Zobaczcie, dlaczego nie wygrywasz u bukmachera, pobierz bezpłatny poradnik, wpisz tu swoje imię, podaj maila, kliknij, pobieram bezpłatny poradnik i na twój adres e-mail, który podałeś tutaj, przyjdzie bardzo krótko napisany, ale mam nadzieję dający ci do myślenia poradnik. Być może odkryjesz tam właśnie przyczynę swoich porażek u bukmachera i da on ci do myślenia. Poradnik jest napisany bardzo szybko. Jak zapiszesz się na tą listę, będziesz ode mnie co jakiś czas dostawał niepublikowane treści na swojego maila, ciekawostki, od czasu do czasu typy z AI. Zobaczysz, co one potrafią. Także myślę, warto się zapisać. Pobierz bezpłatny poradnik i dowiedz się, dlaczego nie wygrywasz u bukmachera. Miłego dnia, trzymajcie się, strzałka, cześć.